Czy piłka nożna umożliwia lepsze zrozumienie historii Hiszpanii? Czy piłka nożna jako element kultury popularnej pozwala na lepsze zrozumienie trudnych i zawiłych procesów społecznych zachodzących w tym kraju? Moim zdaniem tak i postaram się Państwa do tego przekonać. Dzień dobry, nazywam się Filip Kubiaczyk, jestem pracownikiem Instytutu Kultury Europejskiej Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i zapraszam Państwa na mój wykład pod tytułem Piłka nożna w Hiszpanii jako narzędzie odmrażania przeszłości i kontestowania teraźniejszości. Aby wprowadzić Państwa w zagadnienie, na wstępie chciałbym zwrócić uwagę na kilka czynników, które w mojej ocenie przesądzają o fenomenie piłki nożnej w Hiszpanii, a także o tym, że na hiszpańskich stadionach piłkarskich nieustannie odmrażana jest przeszłość i kontestowana teraźniejszość. Pierwszy czynnik to istnienie kilku nacjonalizmów. Mamy bowiem nacjonalizm hiszpański, czy też kastylijski, centralistyczny i mamy nacjonalizmy regionalne, ośrodkowe. Tutaj na potrzeby mojego wystąpienia interesuje mnie zwłaszcza nacjonalizm kataloński i nacjonalizm baskijski. Drugi czynnik to duża popularność piłki nożnej wśród Hiszpanów. Bezapelacyjnie piłka nożna jest najpopularniejszym sportem wśród Hiszpanów, stanowi codzienny rytuał społeczny, niezależnie od regionu. Trzeci czynnik to mecz piłkarski traktowany jako dogrywka do historii. Na stadionach w Hiszpanii nieustannie przeszłość jest włączana do teraźniejszości, co powoduje, że stadion piłkarski staje się przestrzenią historyczną, w której uobecnia się przeszłość i powstaje specyficzna wspólnota kibiców znajdujących się na trybunach i piłkarzy znajdujących się na murawie. Czwarty czynnik to stadion piłkarski jako przestrzeń komunikacji. Moim zdaniem stadiony piłkarskie w Hiszpanii stanowią idealne miejsce do manifestowania nacjonalizmów, które wymieniłem wcześniej. Piąty czynnik to silna pozycja klubów piłkarskich. Moim zdaniem Hiszpania jest krajem specyficznym pod tym względem, że istnieje tam wśród kibiców bardzo silna więź i bardzo silne utożsamienie tych kibiców z, z, z drużynami piłkarskimi tego kraju. To się też wiąże bardzo mocno z czynnikiem numer sześć, który mówi o braku identyfikacji wszystkich Hiszpanów z reprezentacją narodową tego kraju w piłce nożnej. Mówiąc wprost, nie wszyscy w Hiszpanii kibicują reprezentacji Hiszpanii. Co więcej, niektórzy chcą, żeby przegrywała swoje mecze. Czynnik siódmy to silne związki piłki nożnej z polityką. Tutaj oczywiście to upolitycznienie piłki nożnej Hiszpanii jest wynikiem właśnie działania nacjonalizmów, o których już powiedziałem. Przejawia się to upolitycznienie przede wszystkim w relacjach prezesów klubów piłkarskich ze światem polityki, ale także w jawnym manifestowaniu swoich poglądów politycznych przez piłkarzy i trenerów. Tutaj niektórzy nawet określają to zjawisko mianem futbopolityki. I czynnik ósmy, ostatni, to silnie zantagonizowana społeczność kibicowska. Tutaj kibice w Hiszpanii są ze sobą w konflikcie, głównie o charakterze ideologicznym i światopoglądowym. Są grupy kibicowskie orientacji prawicowej, grupy kibicowskie orientacji lewicowej i to powoduje właśnie stały antagonizm między nimi, który jest przez niektórych określany mianem choroby, morbo. Szanowni Państwo, aby przedstawić tezę zawartą w tytule mojego wykładu, chciałbym to zrobić w sposób problemowy poprzez odwołanie się do konkretnych przykładów, które mają Państwu pokazać, w jaki sposób na hiszpańskich boiskach odmraża się przeszłość i kontestuje teraźniejszość. Przykład pierwszy. La Roja jako próba budowania hiszpańskiej jedności. W Hiszpanii, jak już wspomniałem, jest problem z reprezentacją, nie wszyscy jej kibicują, niektórzy nawet życzą jej spektakularnej porażki. Z czego to wynika? Przede wszystkim wynika to z tego, że w Hiszpanii jest problem z określeniem narodowy, tak, które konotuje określone wartości emocjonalne. Hiszpania przez niektórych jest uważana za naród, który jeszcze jest w konstrukcji, za naród niedokończony. Dlatego też kilkanaście lat temu wymyślono ten termin La Roja, który miał być takim neutralnym terminem, który miał przyciągnąć do, do tej reprezentacji kibiców o różnych poglądach politycznych i kibiców pochodzących przede wszystkim z różnych części Hiszpanii, zwłaszcza z Katalonii i kraju Basków. La Roja jest terminem, który jest powszechnie używany na reprezentację, który pozwala omijać inne terminy, takie jak reprezentacja Hiszpanii, reprezentacja narodowa czy po prostu Hiszpania. Tutaj wokół reprezentacji w Hiszpanii generalnie jest kilka też czynników, które, które przesądzają o jej specyfice. Jak wiemy, hiszpański hymn nie ma słów, hiszpańska flaga nie jest jedyną flagą, są też flagi autonomiczne. W Katalonii, kraju Basków istnieją autonomiczne drużyny piłkarskie, a także silne kluby, takie jak chociażby w Katalonii F C Barcelona czy w kraju Basków Athletic Bilbao, które stają się de facto ekwiwalentem reprezentacji w tych regionach. Hiszpańska reprezentacja nie ma też swojego narodowego stadionu, nie ma swojego domu, na którym zwyczajowo rozgrywałaby swoje mecze. To wszystko przesądza o specyfice tej, tej reprezentacji. W, dwa tysiące, w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwunastego La Roja odniosła spektakularne sukcesy, wygrywając Mistrzostwa Europy i Mistrzostwo Świata, co według niektórych przyczyniło się do odbudowy narodowych symboli hiszpańskich i hiszpańskiego patriotyzmu. Natomiast w Katalonii i kraju Basków mówiono o, o tym, że tak naprawdę to nie było odrodzenie patriotyczne, tylko reafirmacja agresywnego, centralistycznego nacjonalizmu hiszpańskiego. Sukcesy La Roja nie wszędzie były świętowane. W Katalonii, kraju Basków było to raczej chłodne przyjęcie. Moim zdaniem te sukcesy nie spowodowały zbudowania hiszpańskiej jedności na bazie terminu La Roja. Ten neologizm okazał się moim zdaniem niewystarczający i zbyt słaby.
W Katalonii, kraju Basków, generalnie do dzisiaj jest problem z tym, żeby kibice, którzy chcieliby obejrzeć mecz reprezentacji w większych czy mniejszych miastach na telebimach, mają z tym problemy, jest im to uniemożliwiane lub w najlepszym wypadku utrudniane, a za założenie koszulki reprezentacji czy szalika w barwach narodowych można zostać pobitym na ulicy. Dość powiedzieć, że w Katalonii mija szesnaście lat, od kiedy oficjalnie po raz ostatni rozegrała tam swoją reprezentacja, a w kraju Basków aż pięćdziesiąt trzy lata. Myślę, że to są bardzo symptomatyczne liczby i nie zmienia tego fakt, że za rok podczas Euro, które najpierw było Euro dwa dwadzieścia, a w związku z pandemią koronawirusa, koronawirusa jest Euro dwa dwadzieścia jeden, mecz reprezentacji i areną Euro stanie się Bilbao, czyli miejsce, gdzie rozgrywa swoje mecze symbol kraju Basków Athletic Bilbao, dlatego że uważam, że wybór Bilbao był raczej spowodowany ekonomicznymi zyskami Basków i, i chęcią promocji swojego regionu w Europie i świecie, niż chęcią przywitania na tym stadionie reprezentacji Hiszpanii. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego Hiszpania nie, nie odniosła żadnego sukcesu na kolejnych trzech turniejach mistrzowskich, co spowodowało wyraźny, wyraźny zanik euforii wokół reprezentacji i zanik też euforii wokół terminu La Roja. Wydaje mi się, że był to raczej wymysł dziennikarski, taki semantyczny potworek, który miał pomóc w budowie jedności hiszpańskiej, która niestety zakończyła się fiaskiem. Jeśli była sukcesem, to była tylko sukcesem czasowym, fraktalnym, ale nie sukcesem trwałym. A takim przykładem, którym chciałbym zakończyć te rozważania, niech będzie to, to, czego byłem świadkiem w dwa tysiące osiemnastym roku w Barcelonie, kiedy tam mieszkałem. Podczas meczu Mistrzostw Świata rozgrywanych w Rosji, Hiszpania rozgrywała swój mecz z reprezentacją Maroka i kiedy Marokańczycy strzelili bramkę na dwa do jednego, w dzielnicy, w której mieszkałem, wybuchł potężny, nastąpił potężny wybuch radości, który był o wiele większy niż ten, który nastąpił po tym, jak Hiszpania wbiła bramkę remisową na dwa dwa. Myślę, że jest to jednoznaczne, tak? Jakich emocji może doświadczyć kibic La Roja, czy też kibic reprezentacji Hiszpanii, jeśli jest akurat w Katalonii czy kraju Basków, a reprezentacja gra swój mecz. Drugi przykład to El Clasico, które dla mnie jest piłkarskim przedłużeniem sporu Katalonii z Hiszpanią. Moim zdaniem nie da się zrozumieć meczów F C Barcelony z Realem Madryt bez uwzględnienia czynników historycznych, bez odwołania do historii. Dlatego, że osadzenie w historii jest właściwie warunkiem sine qua non do tego, żeby zrozumieć El Clasico. Dzieje się tak dlatego, że polem rywalizacji, polem konfliktu między tymi drużynami nie jest murawa piłkarska, jest, lecz przede wszystkim jest, jest nim historia. F C Barcelona to symbol Katalonii, Real Madryt to symbol Kastylii. F C Barcelona to określona wizja Hiszpanii, Real Madryt to również określona wizja Hiszpanii, więc mamy tutaj do czynienia z, jakby ze starciem dwóch wizji Hiszpanii na stadionie piłkarskim. Tak? F C Barcelona to republikanizm, to regionalizm, to lokalność, Real Madryt to centralizacja, to monarchizm, to stołeczność.
Tutaj podczas meczów tych drużyn na Camp Nou kibice F C Barcelony w siedemnastej minucie i czternastej sekundzie wykrzykują niepodległość czy też niezależność, nawiązując do wieku osiemnastego, konkretnie do roku tysiąc siedemset czternastego, czyli wkroczenia wojsk Bourbonów do Katalonii, do Barcelony w czasie wojny sukcesyjnej i kapitulacji Barcelony, której efektem, zgodnie z dyskurs, katalońskim dyskursem narodowym, był koniec katalońskich konstytucji wolności i praw. Dlatego też myślę, że nie ma lepszego przykładu niż właśnie ten, który pokazuje, w jaki sposób na Camp Nou podczas El Clasico jest odmrażana katalońska przeszłość poprzez nawiązanie właśnie do tego roku tysiąc siedemset czternastego. Z kolei w Madrycie podchodzą do tej rywalizacji bardziej na chłodno, jest ona z pewnością mniej egzaltowana i mniej osadzona w historii. Kiedy wygrywa F C Barcelona w El Clasico, wydaje się, że zostają pomszczone wszystkie krzywdy i niesprawiedliwości, które spotkały Katalonię w toku historii ze strony Kastylii i Hiszpanii, a kiedy wygrywa Real Madryt, to wydaje się, że zwycięża wizja jednej Hiszpanii, tak? Dlatego, że Real Madryt jest symbolem Kastylii i Hiszpanii, a F C Barcelona jest symbolem Katalonii. Takim rezultatem, o którym marzą kibice i władze obu drużyn, jest oczywiście popularna La Manita, czyli wynik pięć do zera, który oczywiście nie zdarza się często, natomiast jest tym wynikiem bardzo, bardzo pożądanym. Trzeci przykład to F C Barcelona i Camp Nou jako teatr protestu. Tak? F C Barcelona, jak wiadomo, jest symbolem Katalonii, symbolem katalońskości i też częściowo na pewno katalonizmu, e, czy jak określił ją kataloński pisarz i poeta Manuel Vázquez Montalbán, e, nieuzbrojoną armią katalońskości. A Camp Nou jest miejscem magicznym, miejscem, w którym e, kontestuje się e, rzeczywistość. Dzisiaj hiszpańską, kontestuje się politykę rządu w Madrycie wobec Katalonii, tak jak kiedyś kontestowano reżim frankistowski. Dlatego Camp Nou jest miejscem, na którym jednocześnie odmraża się przeszłość i kontestuje teraźniejszość. Ja bym chciał się odnieść tutaj do przykładów współczesnych, konkretnie do, chciałbym nawiązać do roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy w Katalonii odbyło się sprzeczne z hiszpańską konstytucją referendum, w wyniku którego została zawieszona katalońska autonomia, a katalońscy politycy odpowiedzialni za kataloński proces niepodległościowy zostali osadzeni w więzieniu. Wówczas Camp Nou stało się prawdziwym teatrem protestu. Tak? Kibice wyrażali swój sprzeciw przeciwko uwięzieniu tych katalońskich polityków, którzy w Katalonii i również na Camp Nou są nazywani mianem więźniów politycznych, presos politics. Efektem tej kontestacji były flagi, banery, różnego rodzaju inne symbole, które pojawiły się w przestrzeni Camp Nou, a takim transparentem bardzo sugestywnym, o którym chciałbym powiedzieć, to był transparent w języku angielskim, którego treść brzmiała: tylko dyktatury umieszczają w więzieniach pokojowych liderów politycznych. Tak? W ewidentny sposób więc zrównano frankistowską Hiszpanię, reżim frankistowskiej Hiszpanii z demokratyczną Hiszpanią. Tak? Tutaj widzimy, że jest to kolejny kapitalny przykład wiązania przeszłości z teraźniejszością.
Camp Nou ahistoryczne, które właściwie by się nie odwoływało do historii, wydaje mi się, że jest niemożliwe, dlatego że F C Barcelona czuje na sobie ciężar historii swojego klubu i również ciężar historii Katalonii. Tutaj y, oczywiście y, protesty przeciwko Hiszpanii zdarzały się już wcześniej, na poprzednich stadionach F C Barcelony. Tutaj mogę się odnieść do tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, kiedy na poprzednim stadionie F C Barcelony Les Corts został wygwizdany hymn Hiszpanii. Teraz oczywiście te wszystkie manifestacje i te wszystkie rewindykacje dzieją się na Camp Nou. Natomiast to, że zmienił się stadion, to nie, nie zmienia faktu, że zawsze kontestowano za pośrednictwem F C Barcelony politykę Hiszpanii wobec Katalonii. To się nie zmieniło, ta trajektoria historyczna sprzeciwu Katalonii wobec, czy oporu Katalonii wobec Hiszpanii i polityki hiszpańskiej wobec Katalonii została, pozostała bez zmian. Tak? To jest bardzo, bardzo symptomatyczne. Kolejny przykład to Espanyol Barcelona i jego problemy z katalońskością. Espanyol Barcelona jest klubem z Barcelony i z Katalonii mniej znanym niż jego sławny rywal F C Barcelona. Natomiast mimo że jest to klub z Barcelony i z Katalonii, to ma problemy ze swoją katalońskością, co się może wydawać dziwne, po prostu musi ją udowadniać. Istnieje spór w Katalonii między Espanyolem i F C Barceloną o katalońskość. To jest taka walka o preponderancję w mieście i, i w regionie. Kibice Espanyolu zarzucają F C Barcelonie i kibicom i władzom, że tak naprawdę jest to klub założony przez Szwajcara, Hansa Gampera, a wynika z tego prosty fakt, że są to Szwajcarzy. Natomiast ich klub założony przez Katalończyków, przez ludzi z Barcelony, przesądza o tym, że są to Katalończycy. Z kolei F C Barcelona w odwecie odwołuje się do takiej opinii, czy też stereotypu o Espanyolu, że jest to tak naprawdę klub imigrantów, któremu kibicują potomkowie imigrantów, którzy przybyli do Katalonii w czasach frankizmu, aby rozcieńczyć kataloński nacjonalizm. No i tutaj właśnie na tej podstawie odbierana jest ta katalońskość Espanyolu. Ale to nie wszystko, nie tylko jest sięganie do argumentów z przeszłości, ale także do bieżącej sytuacji politycznej. Otóż Espanyol jest klubem, który bardzo mocno akcentuje swoją neutralność polityczną, nie wypowiada się na tematy, które dzieją się akurat w polityce katalońskiej. Taka postawa klubu ma też zakorzenienie w historii. Już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Espanyol nie poparł statutu autonomii Katalonii, czym naraził się na niepopularność Katalonii. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym roku w wyniku wspomnianego referendum klub również się nie wypowiedział jednoznacznie, zachował neutralność, czym również naraził się na krytykę. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy hiszpański Sąd Najwyższy ogłosił wyroki więzienia dla katalońskich polityków odpowiedzialnych za kataloński proces niepodległościowy w swoich mediach społecznościowych Espanyol, wyrażając ból i cierpienie z tego powodu, jednoznacznie też stwierdził, że szanuje wyroki sądów, czym wywołał burzę wśród osób związanych z F C Barceloną. Klub był nazywany przez to klubem niekatalońskim czy wręcz faszystowskim, skoro właśnie szanuje wyrok sądu, który uderza w demokratyczne żądania Katalończyków. Ale to nie wszystko. Również F C Barcelona, jej kibice, i piłkarze, i władze wykorzystują to, że stadion Espanyolu, na którym rozgrywa on swoje mecze od dwa tysiące dziewiątego roku, Cornellà El Prat, znajduje się poza fizyczną przestrzenią samego miasta w obszarze metropolitarnym, co przesądza o tym, że to nie są de facto derby Barcelony, mecze między Barcą i Espanyolem, tylko derby metropolitarne. Autom- jakby automatycznie tutaj poprzez takie porównanie odbiera się barcelońskość Espanyolowi, a tego wizualnym przykładem był transparent, który kiedyś przywitał Espanyol na Camp Nou, witamy w Barcelonie, który był parafrazą transparentu witamy w Republice Katalońskiej, który pojawia się na Camp Nou podczas meczów Ligi Mistrzów, kiedy Barca rozgrywa swoje mecze z drużynami europejskimi i ten transparent ma im pokazać, prawda, że tak naprawdę przybyli do Katalonii, a nie do Hiszpanii. Tutaj na polu lokalnej rywalizacji tymi obcokrajowcami okazali się piłkarze i kibice Espanyolu z Barcelony. Ale to też nie wszystko. W tym katalogu ran i ciosów zadawanych przez Barsę Espanyolowi. Również fakt, że od dwa tysiące szesnastego roku prezesem i właścicielem klubu jest Chińczyk Yang Sheng, wpływa na to, że bardzo często nazywany jest Espanyol drużyną Chińczyków. Tak? Widzimy więc, że F C Barcelona zarówno na bazie odwołania do przeszłości, jak i też do argumentów z bieżącej sytuacji polityczno-społecznej w Katalonii wymierza regularnie ciosy w Espanyol, odbierając mu katalońskość, a ten musi tę katalońskość udowadniać, co nie jest wcale zadaniem łatwym, biorąc pod uwagę znaczenie i symbolikę F C Barcelony w Katalonii. Kolejny przykład, szanowni Państwo, to Real Madryt, który według mnie znajduje się w sidłach stereotypów i przeszłości. Real Madryt jest tą drużyną hiszpańską, która w mojej ocenie posiada najwięcej stereotypów w Hiszpanii. Takim najbardziej znanym jest oczywiście zarzut, że Real Madryt był drużyną generała Franco, ale też to są inne zarzuty. Są też to zarzuty kalibru, że Real Madryt jest tak naprawdę substytutem reprezentacji Hiszpanii, jeśli ta gra słabo, i tak naprawdę ma taki monopol na reprezentowanie drużyn hiszpańskich za granicą. Kolejnym tutaj stereotypem jest to, że Real Madryt wygrywa dzisiaj dzięki pomocy sędziów, tak, że tak naprawdę, tak jak kiedyś pomagał Realowi reżim w osiąganiu sukcesów frankistowskich, tak dzisiaj w demokratycznej Hiszpanii również sędziowie gwiżdżą na jego korzyść. Real Madryt ma też coś, co bym nazwał takim własnym problemem z przeszłością. Real Madryt ukrywa skrzętnie to, że założycielami klubu byli Katalończycy, bracia Padros, a także postać Antonio Ortegi, który według niektórych historyków Realu był prezesem klubu w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Natomiast w oficjalnych dokumentach klubu, w muzeum klubu, w wielu publikacjach poświęconych Realowi nie ma o tym ani słowa. Natomiast odnosząc się do, do zarzutu o, o to, że Real Madryt jest klubem, był klubem frankistowskim, wydaje mi się, że można by ten argument odwrócić i stwierdzić, że tak naprawdę to Franco wykorzystywał Real Madryt i jego sukcesy w Europie, które miały wtedy miejsce, i Real Madryt może być przedstawiony jako ofiara reżimu frankistowskiego i ofiara generała Franco. Tutaj też od razu powiem, że Franco generalnie, jak pokazują badania, nie interesował się piłką nożną, a jeśli miał już predylekcję do jakiegoś klubu piłkarskiego, no to nie był to wcale Real Madryt, tylko Athletic Bilbao. Natomiast jeszcze taka teoria, którą nazywam pitagorejską, która polega na tym, że bardzo wielu statystyków i, i generalnie historyków, kiedy bada ten problem Real Madryt i frankizm, no to jeszcze tutaj jest do tego włączana F C Barcelona i się wymienia, prawda, lata, w których Barca zdobywała lub nie zdobywała tytułów i Real, i lata, w których Real zdobywał lub nie zdobywał tych tytułów. I generalnie jeśli przyjąć taką, taką strategię, no to tak naprawdę w latach tego twardego frankizmu Real Madryt bardzo często nie, nie zdobywał Mistrzostwa Hiszpanii i również nie wygrywał Pucharu Generalissimo, jak nazywał się wówczas Puchar Króla. Więc jakby odwołując się do tej teorii sztandarowej, która również na, której, na podstawie której się twierdzi, że Real Madryt był drużyną generała Franco, to ja bym tutaj widział wręcz odwrotnie, że ta teoria, jeśli ją zastosujemy, pokazuje, że Real Madryt nie był drużyną generała Franco. I, szanowni Państwo, ostatni przykład to Puchar Króla i symboliczne znoszenie monarchii Bourbonów. Tutaj interesują mnie zwłaszcza finałowe mecze Pucharu Króla. Chciałbym się odwołać konkretnie do trzech finałów, do tych, które miały miejsce w latach dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące piętnastym, dlatego że spotkały się w nich drużyny z Katalonii i Kraju Basków, F C Barcelona i Athletic Bilbao. Mecz pucharowy, mecz finałowy Pucharu Króla jest meczem specyficznym, tak? Dlatego że jeśli dochodzą do tego finału drużyny katalońskie i baskijskie, a F C Barcelona zdobyła ten puchar trzydzieści razy, Athletic Bilbao dwadzieścia trzy, Real Madryt tylko dziewiętnaście, no to wykorzystują wtedy ten mecz finałowy i obecność króla na stadionie do tego, żeby w symboliczny sposób kontestować Hiszpanię, kontestować monarchię i nawet ją w symboliczny sposób na chwilę znosić. Odbiór pucharu z rąk króla, który de facto uosabia historyczność relacji, tak, na przykład hiszpańsko-katalońskich, jest momentem bardzo specyficznym, bardzo newralgicznym, tak, w którym tak naprawdę można odebrać puchar kraju, którego się de facto nie uznaje. Pamiętajmy, że król, jak już powiedziałem, uosabia tą, te, te, tą historyczną, historyczność relacji katalońsko-hiszpańskich. Katalonia zawsze historycznie walczyła z jakimś królem, zawsze z jakimś królem było jej nie po drodze, czy był to król z dynastii Habsburgów, czy był to król z dynastii Bourbonów. Tak samo dzisiaj, tak? Popularnym określeniem w Katalonii jest określenie my, Katalończycy, nie mamy króla. Tak więc jakby tutaj monarchia jest, można powiedzieć, persona non grata w Katalonii.
W dwa tysiące dziewiątym roku podczas finału, który był rozgrywany na stadionie Mestalla w Walencji, kibice F C Barcelony i kibice Atletico Bilbao wywiesili bardzo sugestywny transparent w języku angielskim o treści „Żegnaj Hiszpanio, jesteśmy narodami Europy”. Myślę, że tutaj w ewidentny sposób chciano pokazać, że Katalończycy i Baskowie czują się odrębnymi narodami i nie czują się Hiszpanami. Podczas finałowych meczów Pucharu Króla mają miejsce gwizdy i buczenia na hymn Hiszpanii, na postać króla, tak? Więc jest to taki cios symboliczny zadawany monarchii. Pamiętajmy o tym, że Filip szósty, obecny król Hiszpanii, jest w prostej linii potomkiem Filipa piątego Bourbona, tego właśnie, który odpowiada za klęski, za, za klęskę Katalonii i, i, i za zabranie jej praw i wolności, które ta miała utracić w osiemnastym wieku, o czym już wspominałem wcześniej. Tutaj też przy smaczku i pikanterii tym finałom dodaję fakt, że poprzedni król Juan Carlos, ojciec Filipa szóstego, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy generał Franco już nie żył, wręczał ostatni puchar Generalissimo, co tutaj wielu Baskom i Katalończykom daje pretekst do tego, aby mówić o takiej więzi i związkach między monarchią a reżimem frankistowskim. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że udało mi się w szybki i precyzyjny sposób pokazać Państwu te zależności w, w hiszpańskiej piłce nożnej, które występują pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Chciałem pokazać Państwu, w jaki sposób na stadionach piłkarskich ożywiana jest przeszłość i kontestowana jest teraźniejszość. Zarówno w wymiarze klubowym, jak i na poziomie reprezentacji tego kraju. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa chciałby odnieść się do wątku, który poruszyłem, chciałby coś skomentować, chciałby podzielić się ze mną swoją wiedzą, czy chciałby po prostu zadać mi jakieś pytanie, to zachęcam, żeby to uczynić. Tutaj mają Państwo mój adres e-mail. Zachęcam do tego, żeby do mnie napisać. Obiecuję, że odpowiem na każde pytanie, gdyż temat ten jest moją prawdziwą pasją. Szanowni Państwo, kończąc mój wykład, chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za jego wysłuchanie i jednocześnie stwierdzić, że to była dla mnie prawdziwa przyjemność móc wystąpić w ramach Poznańskiego Festiwalu Nauki i Sztuki. Dziękuję Państwu za wysłuchanie mojego wykładu, za poświęcony czas. Do widzenia.